Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. A w dzisiejszym odcinku musicie zostawić tam komentarz wspierający mnie, ponieważ słychać po moim głosie, mam zapalenie gardła i zapalenie krtani i zapalenie płuc. Kaszlę strasznie, cięć będzie tu nieziemsko dużo, bo odrywa mi się non-stop z płuc, ale nagrywam dla was daily content, docencie. Zauważycie też pewnie, że jest nowy stół, tak, ponieważ tamten stół był stołem takim biurowym mojej żony i co nagrywanie trzeba było go przestawiać, ten już jest na stałe, nic nie muszę przestawiać, więc dla mnie też lżej. Ale zanim przejdziemy do samego odcinka i recenzji tych kobiaczy, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i pamiętajcie polubić ten film i jedziemy już z tym dziwnym głosem. Mamy tutaj kobiki piątki X-Ray i jeśli same w sobie, ja wiem, że teraz grzeszę, bo ktoś powie, że Bruce Lee są ładniejsze czy coś, ale w mojej opinii to najładniejsze kobiki piątki w mojej kolekcji zdecydowanie. Ja nawet jak pozmieniałem rozstawienie i buty są kolorami, to nawet nie wiem, gdzie są teraz wszystkie moje kobiki, musiałbym szukać i chyba wrócę do ustawienia modelami, ale te buty są naprawdę przesztosem. Ale mam z nimi duży problem. Zacznę od najgorszego, co mi się w nich najmniej podoba. Są sztywne. Naprawdę, ta cholewka jest sztywna. Myślę, że kiedy będziemy mieli na hali mega gorąco, oczywiście albo po prostu duszno. Nie mówię, że tak jest na przykład nie na naszej hali, tam nie, tam jak trenujemy, to zazwyczaj jest dość chłodno, chyba że panie włączą grzanie, a tam grzanie z nawiewu to jest takie, że zaraz jest ukrop, więc mamy dwie opcje, albo zimno, albo gorąco, ale i tak włączają już w tym roku, więc i tak na propsie jest duży progres i panie w tym roku są przemiłe i bardzo je pozdrawiam. To w tych butach się stópka będzie gotować. No i jeśli ktoś ma wrażliwą stopę na jakieś takie, że materiał mu się wpina czy coś, no to uważam, że to nie będzie najlepszy pik. I tak jak w Kobe, które są przeciwstawieństwem wszystkich zasad rządzących światem Nike'a, Jordana i Converse'a, guma transparentna, a klei jak głupia. Więc zastanawia mnie to, dlaczego w Kobe, przecież Grinche tak samo, Reverse Grinche tak samo, tam jest transparentna guma. Dlaczego w transparentnej gumie Nike potrafi zrobić buty z dobrą trakcją, czytaj Kobe, i robi też gówno, czytaj wszystko inne. Ja tego nie rozumiem, jest to poza moją skalą pojmowania i No nie wiem, nie wiem. Ta firma to mnie ciągle zaskakuje tylko w życiu. Dodatkowo, jeśli chodzi o fit, to jeśli ja zazwyczaj polecam Kobe czwórki, szóstki, pół size'u dla szerokiej stopy, na pewno size w górę, dla wysokiej no też gdzieś tak, to tutaj jeszcze o pół więcej, ponieważ ten but jest ciaśniejszy niż szóstki i ciaśniejszy niż czwórki. Uważam, że z tych wszystkich najluźniejszą taką bryłę, najmniej zaniżoną mają czwórki, potem szóstki i te są najbardziej ciasne. Tych mam 40... Ja tutaj brałem o size większe niż biorę, czyli 46,5, tak? Czy 47? Sekundka. Powiem, żebym nie skłamał, bo wyjdę na oszusta. 46,5, tak, 46,5 tych butów mam. Więc no, niestety, a i tak uważam, że nie należą do najwygodniejszych. No cóż, tak jest minus tych Kobe piątek. Ja wiem, uwielbiam czwórki, uwielbiam szóstki, na nich się nie zawiodę. Jakie bym nie wziął CW, naprawdę, nawet to Daddy Girl, które podobno miało być nie do gry, jest świetne dla mnie, świetne. Może to Philadelphia czwórek, trochę tam się zawiodłem. No to w Philly było takie mech, ale wszystko inne. No, moi drodzy, i tak trzeba to powiedzieć. Ja tutaj narzekam na ten but, ale i tak jest lepszy niż 99% wydawanych obecnie przez Nike butów. Taka jest prawda. Każde Kobe są lepsze niż większość butów wydawanych obecnie przez Nike. Co? Moranty? Pff. Lebrony 22? Pff. KD-ki? No nie mają podjazdu. Te wszystkie buty to są zjadane przez to. Możemy policzyć też Luki, Tatumy, Ziony. Nie wiem, co jest jeszcze teraz takie nowego, myślę. Nie wiem, jakieś tam inne buty, to wszystko jest zjadane przez nich. Niestety, Kobe to jest główna linia Nike'a. Wszystko inne dla mnie to są second tier. I wiem, że LeBrony powinny być główną linią, ale dwudziestki były genialne, szesnastki były genialne. Czy szesnastki, czy... Oj, oj, oj. Nie pamiętam już, kurczę. Te, co były Future R, tu gdzieś stoją białe z tyłu. Nie wiem, nie widać ich tutaj. Ale gdzieś tutaj są Future R, już nie pamiętam. Piętnastki, szesnastki, tak, bo piętnastki to są... Nie, siedemnastki. Siedemnastki, bo szesnastki mam multicolor, piętnastki Hollywoody tutaj stoją, czyli siedemnastki Future R, no. Więc tak, niestety, Kobe albo stety, nie wiem. Mam nadzieję, ostatnio jest taka inflacja tych Kobe na rynku, że poniżej 1000 już da się je kupić, więc naprawdę, przyoszczędźcie sobie, przyżyczcie troszeczkę pieniążków. Jeśli chcecie koniecznie słusza, kupcie Kobe. Zaczynam o tym oficjalnie mówić. Jeśli chcesz coś kupować z Nike'a, kupuj Kobasy. Nie kupuj Sabrinek, które są ich podróbkami z gorszych materiałów. Taka prawda.
No chyba, nie wiem, no chyba, że jesteś troszkę bardziej klocowaty, ale to i tak te będą lepsze. Nawet od NXT, które bardzo lubię, ale jednak Kobe są lepsze. Kobe zjadają inne linie od Nike'a, Jordana i Converse'a, bo to ta sama firma. I tyle. Nie mam więcej nic do dodania. Z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już jutro recenzja LeBronów 22 albo First Impression Foxów jedynek, bo tak już u mnie są. Nara.